Cześć, słuchajcie, pokażę wam dzisiaj bardzo wyjątkowe miejsce. Teraz jest przed sezonem, ale w sezonie tutaj cały ten parking, słuchajcie, jest zawalony. A to za sprawę jednego pana, który gotuje mega domową, pyszną kuchnię i tylko kilka pozycji. Grochówka, flaczki, kiełbasy z grilla i kilka dodatków. I ja dzisiaj spróbuję grochóweczkę, spróbuję flaczki i te kiełbaski. I wszystko jest gotowane tutaj na ogniu. To ja bym poprosił tak. Grochóweczkę jedną, jedne flaczki, jedną kiełbaskę z grilla. Idę podejrzeć, jak się kiełbaska podgrzewa na grillu. Chodźcie. Gotuje tutaj pan Bogdan. No, nie chcę pokazywać twarzy, ponieważ mówi, że jest niefotogeniczny. Dobra, ja to przyjmuję z pokorą. Panie Bogdanie, ja mam tylko takie pytanie szybko, bo a propos tej grochówki, bo z tego co wiem, to jest pana prywatny, tajny przepis na tą grochówę.
No powiedzmy, że tak. No. Na razie nie sprzedaję.
Aha, no. <laughs> No właśnie.
Chyba że będę chciał się pozbyć interesu, wtedy tak.
Aha, to wtedy jak pan Bogdan będzie chciał się pozbyć interesu, to wtedy oddam przepis na grochówkę.
No jasne.
I to długo, długo taką grochówkę się robi?
No, wie pan, przygotowanie jest dosyć długie, żmudne. Trzeba obierać warzywa, no, przygotować, ugotować żeberka wędzone. To jest na wędzonych żeberkach.
A.
No i później, no co, płukanie grochu. Groch trzeba moczyć, bo robimy to z grochu, że tak powiem, z całego grochu.
Tak. I to wszystko codziennie od podstaw.
Tak, codziennie rano trzeba wstać o 5 rano, przygotować wszystko, no i czekać na klientów, nie?
Jezu, kochany, o 5 rano.
O 10 otwieramy.
Aha, od 10 otwieracie, fajnie.
No ale no jeżeli ktoś podjedzie wcześniej i akurat nie krzątam się za bardzo, no to te grochówki już naleję, tak?
Mhm.
Ona już jest po 9 godzinie już jest, powiedzmy, to.
No jasne, że tak. No, słyszycie? Jak będziecie jechali na urlop, na wczasy, nad nasze piękne polskie morze, większość z was to leci z Warszawy, nie? Przez i tędy. Więc zajedźcie tu i spróbujcie, bo warto jest chwilę odpocząć, no i zjeść coś dobrego. No takiej swojskiej, domowej grochówy na wędzonych żeberkach i porządną kiełbasę z grilla. To jest kuchnia. Tutaj mamy prawdziwą kiełbasę z grilla, a tu jest kocioł, w którym gotują się grochówka i flaczki.
To jest kiełbaska robiona na moje zamówienie. Specjalna receptura.
A, proszę bardzo.
Słuchajcie, tu nic nie dzieje się przypadkiem. Miejsce niepozorne, aczkolwiek warto tu się wybrać. To jest trasa przelotowa między Bydgoszczą a Koszalinem. A jakby ktoś jechał z Poznania, to w Bobolicach musi po prostu zrobić kilka dodatkowych kilometrów i odbić. Zresztą znajdziecie na mapie. Miejsce nazywa się Kuchnia Polowa i Grill, czy End Grill, tak jest na Facebooku przynajmniej. I słuchajcie, 4 gwiazdki, nie, przepraszam, 4,9 gwiazdek na 5 możliwych. Wiecie, ja zawsze mam nosa do dobrych miejsc. Idziemy za chwilę spróbować. I z racji tego, że tu wszystko jest takie swojskie, chlebek też trzeba sobie wziąć samemu. Słuchajcie, ja uwielbiam taką kuchnię. Na powietrzu.
Kawki, herbaty od szefa nie chcecie?
Proszę?
Kawki, herbaty od szefa.
Za chwilę, tylko teraz pan nie może nic mówić za bardzo.
Może za chwileczkę.
Później.
Dobra, dobra.
Słuchajcie, najlepiej jedzenie smakuje gdzie? Na powietrzu. A tu mamy takie. Holaj duszo piekła nieba.
Trochę hałasują, jakaś wycinka drzew.
No wycinka, no słuchajcie, no tu w koło są lasy, kampingi, tu jest jeziorko. Przepięknie jest. Spróbujmy grochóweczki.
No, łyżka staje przysłowiowo.
Łyżka stoi. <laughs> Nie no, rewelacja, słuchajcie, przyprawiona, czuć pieprz, delikatnie czuć wędzonkę, groch jest, zobaczcie, połowa grochu, tak naprawdę, nie wiem, może więcej, jest rozgotowana. Druga połowa, zobaczcie, pływa w całości, do tego jest kiełbaska, a ta kiełbasa to jest
Ale czuć te wędzone żeberka?
czuć, czuć. Nie no, rewelacja. Słuchajcie, kiełbasa robiona na zamówienie, według receptury tego pana. I to jest prawdziwa grochowa. Zjedzmy flaczki. Flaczki to są flaczki i czuć, że to są flaczki, a nie pomidorówka. Wow.
Mordka mi się cieszy, słuchajcie, jak jem takie pyszności.
Zostaw trochę miejsca na tę kiełbasę.
No rewelacja, słuchajcie, flaki pikantne, dobrze przyprawione. Co ja więcej mam wam powiedzieć? Mięciutkie, długo gotowane i co najważniejsze, to jest gotowane na ogniu. Dobra, słuchajcie jeszcze, kiełbasa z grilla. Petarda. Zobaczcie, jak na bogato. Nie będę oszukiwał, ale pan trochę się zdziwił, jak mnie zobaczył tutaj. <laughs> Czekamy na kiełbasę. No i jest i moja kiełbasa, zobaczcie. Taka słuszna porcja. Ale wiecie co? Ja kiełbasę to spróbuję samą, bez dodatków, bez sosów, bez musztardy. Ale tutaj jest cały wybór dla was. Aha. Spójrzcie. Ja to tak wiecie, po chłopsku lubię tak.
Po polowemu.
Tak, dokładnie. Zarąbista, słuchajcie, soczysta, pieprzna. Same mięso praktycznie. Wow. Dawno tak dobre kiełbasy nie jadłem. I słuchajcie, ja pokazuję tylko miejsca, gdzie karmią dobrze. Nie będziecie na tym kanale widzieć potraw czy miejsc, które by musiał krytykować. Nie w tym mój cel. Mój cel jest w tym, byście przyjechali i potwierdzili to, że tu jest smak. I ten dym. Ha. I to prawdziwe drewno, nie jakieś tam, wiecie, węgiel, nie?
To jeszcze pan właśnie tam akurat piłuje. To pewnie na tą kiełbasę.
No.
<laughs>
<laughs> Rżną drzewo na kiełbasę dla właściciela.
Rewelacja. Naprawdę polecam wam to miejsce.
A powiedz jeszcze, ile zapłaciłeś, bo to jest dopiero zaskoczenie.
Aha, i słuchajcie, za dwie takie miski grochówki, flaczków i taką wielką kiełbasę plus chlebek i sosy są, słuchajcie, w cenie. Zapłaciłem 49 zł. Cóż więcej trzeba.
Żyć nie umierać.
Wpadajcie tu, bo naprawdę warto. Spróbujcie i wspomóżcie ten malutki, rodzinny, domowy biznesik. A ja już się dzisiaj z wami żegnam i do zobaczenia w kolejnym pysznym odcinku. Nie wiem, czy z mojej kuchni, czy z pleneru. Wow.